Siema, za chwilę będzie akcja donaty. Od razu po wjeżdżam na miejscówkę, z której miałem zrobić serię. Będą poszukiwania. Zobaczymy, co wyjdzie. A później czeka mnie jeszcze wycieczka do Tromsø po zakupy. Dzięki wszystkim za donaty. Dobra, idziemy już na miejscóweczkę. Mam nadzieję, że tym razem niczego nie zapomniałem ze sobą. Auta jeżdżą, ale to nic. Zadzieram kiece i lecę. Ciekawe, czy tym razem wyjdzie coś ciekawego. Mam nadzieję, że znowu ani ja, ani wy nie będziecie zawiedzeni i łowy będą udane. Dzisiaj mam troszkę więcej czasu. Mimo to i tak będę musiał się za jakiś czas zmywać. Mimo nieograniczonego czasu jest on ograniczony. Chciałem oczywiście wszystkim tutaj podziękować za moje tak zwane donaty, które od Was dostaję w postaci puszek. I oczywiście wszystkich funduszy, które od Was dostaję, bo naprawdę ułatwia mi to prowadzenie tego kanału. Może będę w stanie coś ciekawego Wam przekazać. Widzę, że idzie to naprawdę w dobrą stronę. Mam nadzieję, że będzie coraz więcej fajnych i ciekawych odcinków. I jeszcze jedna taka ciekawa sprawa. Otóż dzisiaj jest 21 maja, a u nas pada śnieg.
Czasami grad. Jest cholernie zimno, bo są 3-4 stopnie. Więc 17 maja pogoda udała się super. Mam nadzieję, że oglądaliście filmik. Jeśli nie, to zapraszam jak najbardziej. Nie ma tam wykopek, ale zawsze coś ciekawego się znajdzie. Dobra, wracamy do ostatniego miejsca, w którym kopałem i wychodziły właśnie te łuski. Zaraz zobaczymy, czy coś tam dalej zalega w ziemi. Tutaj już widzę, że od razu następna łuska. Możemy wykopać na żywo. No już widzę, jest. Z tego samego, z tego samego, a jak? Dobra. Lecimy dalej. Pięknie wyrzeźbione skały. I naturalny basen z brudną wodą. Tutaj, gdzie wyszły te łuski, wyszła jedna tego samego rodzaju. Nic więcej tutaj nie wyszło, więc będę przenosił się troszeczkę dalej. Jeszcze tutaj to przejdziemy. O, tutaj jest jeszcze jedna. Zaraz ją wyrwiemy na żywo. Jest, już ją widzę. Ok.
Ale to już jest inne. RG W1 44. Zaraz oczywiście wjedzie jakieś lepsze zdjęcie. Tutaj kolejna. Tylko że wygląda na dość głęboko. Dobra, tu coś jest. Jest i łuska. Ta to już strasznie skorodowana. Ale była bardzo głęboko. Ale też z tego co przed chwilą właśnie. RGW1 44. No naprawdę była bardzo głęboko, patrzcie. Na całego pinpointera. Zakopujemy dół i lecimy dalej. No, sygnał jest troszkę niższy niż łuska. Dobra, pokazuję, że gdzieś tutaj wypadł. Okej. Amelinium. Tu coś w takim muchu wariuje. O, jest i łuska. No ta sama w sumie co w ostatnim odcinku, malutka taka. SNB 222 REM. To jest jakaś świeżynka po prostu. W takim mchu sobie odpoczywała. Obok niej kolejna, czyli nie odpoczywała sama. I troszkę wyżej jeszcze jedna. Ta sama. Tutaj jeszcze jedna gdzieś daje sygnał. Tutaj. O, patrzcie. Wyschnięty jeżowiec. Taki zieloniutki. Naprawdę to jest coś, na co nie chcecie nadepnąć nogą, jeśli pływacie w morzu. Ale ten już był wyschnięty. Tutaj się gdzieś odzywa, jest. Ta sama. Jest kolejna. Dobra, jest kolejna. Ta plus 4C I I I K5. Tutaj bardzo ładny sygnał w mchu.
Dobra. Wykopany. Jest no. Kolejny raz SB 222. Tutaj jest bardzo ładny sygnał. 95. Ech. Już widzę, co to było. Łuska. Kolejny raz. Zaraz wam rzucę jakieś podsumowanko. Tylko znajdę jakieś miejsce, żeby usiąść. I lecimy dalej. Więc jestem już poza tym. Zaraz tutaj się rozłożę. A więc tak, winny jestem wam szybkie podsumowanie, co i jak do tej pory. Z torby zrzutowej wszystko wypada. I jest to tak. Tutaj 4,5, bo jedna jest bardzo skorodowana, już połamana. Wszystkie są z tego samego okresu. Na wojnę domową w Hiszpanii. Tam właśnie one były wysyłane. Najprawdopodobniej później również te, które zostały i tak dalej, były potrzebne Niemcom podczas drugiej wojny światowej, dlatego znalazły się tutaj na północy Norwegii. Oraz wyszło 4, 5, 6 mniejszych łusek. To te wszystkie takie, które widzieliście we wcześniejszym odcinku. Oprócz tego wyszedł jakiś stary gwóźdź. Naprawdę bardzo stary. Mnie do niczego niepotrzebny. Jakieś kawałki stopionego aluminium. Jeszcze jeden gwóźdź. Co świadczy o tym, że no, ktoś tu strzelał, tak? Ciekawe do kogo, ciekawe po co, co było tego powodem. Wątpię, żeby tu polowali na zwierzynę i tym bardziej z takiej broni. Ale miejscówka zacna, naprawdę. Za chwilę sobie tutaj jeszcze pochodzę w tym miejscu. Obejrzyjcie sobie szybkiego timelapsa. Bardzo fajna miejscówka tutaj jest, z tego co widzę. Tylko szkoda, że jak z wielu ludzie zrobili tu po prostu śmietnik. Masakra. Nawet tutaj. No póki co bardzo, bardzo, ale to bardzo cicho.
Zero sygnału. Nawet aż z tego wszystkiego sprawdziłem, czy na pewno mam detektor włączony. Ale mam. Dobra, to warto wykopać. Dobra. Jest gdzieś tutaj. No kurde. Jest i ten. Jest i nasz winowajca. No to piękna, piękna patynka na tym jest, ale to jest chyba kawałek łuski. Ale ładna zielona patynka. Powiem wam tak, na tej miejscówce nie wychodzi zbyt wiele, oprócz naprawdę bardzo dużej ilości łusek. Druga strona, podzieliłem sobie to tak jakby na pół. Ta jedna połowa to była ta, gdzie byłem wcześniej i dzisiaj też w sumie ją kończyłem. I powiem wam, że tutaj wychodzą bardzo duże ilości łusk, ale widać, że to są od dwóch strzelców najprawdopodobniej, max od trzech, bo wyszły trzy różne rodzaje łusek, a druga połowa tej wysepki jest czysta od jakichkolwiek sygnałów, ale tak naprawdę jeśli nic nie będzie wychodzić, to będzie mijało się to z celem, żebym wam to wrzucił, bo zanudzicie się przed ekranami. A jeśli będzie coś ciekawego, to wrzucę wam najprawdopodobniej jeszcze jeden odcinek z tego miejsca i będę powoli już uderzał w stronę Tromsø, bo muszę zrobić zakupy. Przydałby się krótszy wykrywacz, ale właśnie dzięki waszym donatom zbieram na legendę. No i praktycznie w sumie już wszystko jest zapięte na ostatni guzik. Teraz jeszcze muszę ją po prostu zakupić. To dopiero po moim urlopie. No tutaj nie opłaca się kupować takich sprzętów.
Prawie byłoby lądowanie tam na dole.